W środę 8 czerwca odbyło się oficjalne podpisanie umowy pomiędzy Województwem Małopolskim a Powiatem Suskim dotyczącej przekazania pomocy finansowej na prowadzenie kształcenia praktycznego w Technikum Jeździectwa. To ogromna radość, że nowy kierunek edukacji cieszy się tak dużym powodzeniem wśród młodzieży, mówiła Marta Malec-Lech z zarządu województwa.
Bardzo się cieszę, dzisiaj oficjalnie podpisujemy umowę na dofinansowanie dla powiatu suskiego, dla zespołu szkół imienia księdza Dańkowskiego w Jordanowie. To już kolejny raz, jak samorząd województwa małopolskiego przekazuje środki finansowe na kierunek technik jeździectwa. Dla samorządu województwa małopolskiego to jest ważny kierunek, to promocja naszego regionu, ponieważ do tej szkoły przybywają uczniowie z całego kraju.
Swojej radości nie kryła także Danuta Kawa, radna województwa, która była obecna przy podpisywaniu umowy.
My jako samorząd tego niższego szczebla, ale przede wszystkim też samorząd województwa małopolskiego powinniśmy wspierać zainteresowania i pasję naszej młodzieży. Mam nadzieję, że ten kierunek będzie utrzymany i że będzie dalej pięknie działać w naszym regionie małopolskim.
W spotkaniu uczestniczyli także Józef Bałos, starosta suski, Zbigniew Hutniczak, wicestarosta suski, Zbigniew Kołat, dyrektor szkoły, Dariusz Waligórski, dyrektor ośrodka jeździeckiego Bór w Toporzysku oraz Dariusz Styrna, dyrektor Departamentu Edukacji Urzędu Marszałkowskiego Województwa Małopolskiego.